Jesteśmy przed budynkiem toru wyścigów konnych w Abu Dhabi. Już za moment to miejsce stanie się areną jednej z najważniejszych gonitw sezonu rozgrywanych w ramach festiwalu imienia szejka Zajeda. To jest wydarzenie, którego nie można przegapić, dlatego zapraszam do środka.
Konie czystej krwi arabskiej są wyjątkowe. To prawdziwa arystokracja. Doskonale wiedzą o tym stali bywalcy wyścigów. Szczególnie na Półwyspie Arabskim, gdzie gonitwy z udziałem tych majestatycznych zwierząt cieszą się olbrzymim prestiżem. Wyścig o Puchar Szejki Fatimy rozgrywany w ramach Światowego Festiwalu Koni Czystej Krwi to jedna z najważniejszych imprez w tej części globu. W tym roku konie arabskie przekroczyły nie tylko linię mety, ale i swego rodzaju tabu. Można powiedzieć, że konie przełamały ludzkie stereotypy. Wśród uczestników jednej gonitwy po raz pierwszy znalazły się wyłącznie kobiety. W świecie arabskim to wydarzenie bez precedensu. 12 Amazonek z różnych stron świata spotkało się w jednym miejscu.
Hi, my name is Rachel Blackmore and I'm from Ireland.
Marhaba. Hello, my name is Shadar Al-Hajjaj. I'm from United Arab Emirates.
Guten Tag, I am Beat Weber and I come from Germany.
Buongiorno a tutti, I am Elisabetta Marcialis from Italy.
Hi, I am Khadija Al-Bastaki and I am from Qatar.
Hello, my name is JD Petrasevich from the Netherlands.
I'm Tina Henriksson, I'm from Sweden.
My name is Sandy Beatty, I am from the United States.
I'm called Emma Sayer and I'm from the UK.
Why Arabian horses are special? I believe that because first thing, they are beautiful.
Dlaczego konie arabskie są wyjątkowe? Przede wszystkim są piękne.
<laughs> I love them so much, and I've only tried Arabian horses.
Ja po prostu je kocham i właściwie nigdy nawet nie jeździłam na wierzchowcach pełnej krwi.
I didn't try thoroughbred, but I feel like that they feel the rider, they know the rider, and they react with him like they are intelligent creatures.
Zawsze tylko na Arabach. Uważam, że one bardziej czują jeźdźca, są inteligentne i kreatywne. Konie czystej krwi są pięknie zbudowane.
Arabian horses are really beautiful athletic animals.
Ściganie na koniach czystej krwi arabskiej to zupełnie co innego niż rywalizacja na folblutach. Właściwie to dla mnie całkowicie inne doświadczenie.
Arabic horses seem to be very special, especially over here in Abu Dhabi and Dubai.
Konie arabskie są wyjątkowe. Tu w Abu Dhabi czy Dubaju w kulturze arabskiej czuć to jeszcze bardziej.
So I think they'll be different to Siffron. I think they'll be a lot more flighty, but I'm looking forward to it.
Spodziewam się dziś czegoś naprawdę wyjątkowego.
They seem to be special. So we'll see. <laughs>
الحدث الذي تنظمه هيئة أبو ظبي للثقافة والتراث بتنسيق مجلس أبو ظبي الرياضي.
Global Arabian Flat Racing Festival.
Festiwal koni czystej krwi arabskiej to doskonała okazja, by przybliżyć światu te wierzchowce.
I think it's really good event to introduce the world about Arabian horses, because I think there are many places like there are no flat racing for Arabian horses.
Jest wiele miejsc, w których nie ma wyścigów Arabów, a przecież wystarczy spojrzeć wstecz, by uświadomić sobie, że tak naprawdę to właśnie konie czystej krwi dały początek wyścigom.
And to like, if we went back to the history, the racing started with Arabian horses.
To znakomita inicjatywa. Takie wyścigi w przyszłości będą miały miejsce nie tylko w Abu Dhabi, ale na całym świecie.
I'm very in favour of ladies' races because I feel we can bring something different to the sport.
Gonitwy dla kobiet to świetna idea. Myślę, że wnosimy do sportu coś wyjątkowego.
It's so good to get to come here and ride in a race for ladies.
Dobrze być tutaj, uczestniczyć w tej imprezie i rywalizować w gonitwie dla dziewcząt.
I mean, you'd never get the opportunity to do this unless there was a ladies' race.
Nigdy nie zapomnę tego wydarzenia.
It also makes a lot of fun if only lady riders are in a race.
Rywalizując wyłącznie w gronie kobiet doskonale się bawimy.
I like to ride with them, but I ride with the men.
To dla mnie wyjątkowa sytuacja, bo w moim kraju ścigam się wyłącznie z mężczyznami.
In my country, I ride with the men.
I'm very happy to see that they are doing this over here, and I'm happy for Shathra that she is a pioneer for women jockeys over here.
Jestem naprawdę szczęśliwa, widząc taką rywalizację właśnie tu, w kraju arabskim. Jestem pełna szacunku dla Szatry, która jest pionierką wśród kobiet dżokejów w tym kraju. Nawet podczas wyścigu zasłaniam włosy, bo to element mojej religii, a ona jest dla mnie bardzo ważna.
I'm covered. Even during the race, I wear a bandana. I cover my hair because I'm really attached to my religion, and it's part of my religion to cover my hair, and then I wear helmet.
Zakładam chustę, a dopiero na to kask. Zresztą zobaczycie, jak to wygląda podczas gonitwy.
You will see me in the race.
I think I have a pretty good chance.
Sądzę, że mam w wyścigu spore szanse na zwycięstwo.
I'm not sure what my instructions are going to be yet, but I think I have a good draw today.
Czekam jeszcze na dyspozycję od trenera. Myślę, że będzie dobrze.
We'll have to see until the race, I think.
Właściwie każda z nas może dziś wygrać.
Everyone's got a chance today. Hopefully, I hope to win, but I don't know.
Wierzę w zwycięstwo, ale będę też szczęśliwa, jeśli uda mi się ukończyć wyścig w pierwszej czwórce.
I'll be pleased if I finish in the top four.
I think I have also a good chance, perhaps to win the race or to be placed.
Mam szansę na wygraną lub przynajmniej pierwszą trójkę.
I hope I do well in this race.
Chcę dobrze wypaść w tej gonitwie, mam plan i będę się go trzymała.
I know the plan and I hope I follow it by.
Wyścigi konne w Emiratach Arabskich budzą niezwykłe emocje. Z tej trybuny obserwują je właściwie wyłącznie sami panowie. Już za moment czeka ich nie lada gratka, bo po raz pierwszy w życiu zobaczą podczas gonitwy w akcji wyłącznie kobiety.
Napięcie przed najważniejszą gonitwą wieczoru dało się we znaki nie tylko widzom. Pechowa trzynastka pokazała swoje oblicze.
Czas na wydarzenie dnia Światowego Festiwalu Wyścigów Płaskich Koni Czystej Krwi Arabskiej. Na dystansie 1600 metrów rywalizują kobiety amatorki, nie posiadające licencji. Już za chwilę start do tej bardzo ważnej gonitwy, która nawiązuje do jej patronki, szejki Fatimy, żony zmarłego szejka Zajeda bin Sultana Al Nahyana. Ruszył wyścig, 12 Amazonek z Francji, Niemiec, Wielkiej Brytanii, Irlandii, Włoch, Holandii, Omanu, Kataru, Szwecji, Szwajcarii, Stanów Zjednoczonych i oczywiście Zjednoczonych Emiratów Arabskich. No i oczywiście też 12 koni rywalizuje o miano najlepszego w wydarzeniu dnia, najważniejszej gonitwie w Szejka Fatma bint Mubarak Ladies IFAR Cup.
Zobaczmy, jak przedstawia się sytuacja. Na czele koń numer 12 to Khan. W siodle francuska Sandrine Hagenbach, co ciekawe z wykształcenia prawniczka, a za nim faworyt numer 5 Jazerat Al-Sadiat pod Włoszką Elizabetą Marcialis. Cztery konie na czele. W tym momencie koń numer 12 to Khan, w siodle francuska Sandrine Hagenbach, a za nim faworyt numer 5 Jazirat Al-Sadiat. Czy te konie rozstrzygną między sobą walkę o zwycięstwo? Jest też koń numer 9 Mudisz, dosiadany przez Khadiję Albastaki. Jest też Khan. Za chwilę ostatnia prosta, dystans do pokonania 1600 metrów w tej gonitwie. A teraz już najważniejsze momenty rywalizacji o zwycięstwo w gonitwie dla Amazonek, amatorek. I teraz pięknie, pięknie zaatakował koń wyhodowany w Emiratach Arabskich Nassim Al-Rif, dosiadany przez Szwedkę Tinę Henriksson. Taki to jest właśnie zwycięzca tej gonitwy. Nassim Al-Rif, dosiadany przez Szwedkę Tinę Henriksson, wygrywa gonitwę Szejka Fatma bint Mubarak Ladies IFAR Cup. Na drugim miejscu faworyt Jazirat Al-Sadiat, trenowany przez Ernsta Ertela pod Włoszką Elizabetą Marcialis, a trzeci był Najem Al-Khali, wyhodowany także w Emiratach pod Szwajcarką Katrin Puri.
Już sama możliwość uczestniczenia w tym wydarzeniu była dla mnie czymś wyjątkowym, a fakt, że wygrałam, dodatkowo mnie uskrzydlił.
Why am I riding? It's adrenaline, it's addicting. Some people tennis, I ride horses.
I like them, I love them, and I also like to ride the races. Yeah, it's great.
It's very exciting, keeps me fit, and you meet loads of new people.
It's the best thing I ever did.